Cześć, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony, witajcie bardzo gorąco, miło mi bardzo, bardzo, bardzo gorąco jest, miło mi jest was widzieć. Czy wy widzicie mnie? Jak widzicie, zapewne trochę inaczej, tak, nowe okularki, nowy fryz. Od razu lepiej człowiek wygląda, lepiej się czuje i tak dalej. Słuchajcie, inf-, pożegnalna wiadomość z mojej strony. Tak, to jest pożegnalna wiadomość, tutaj oczywiście trochę postraszyłem was tytułem. E, tak więc pożegnalna wiadomość, wyjeżdżam z Polski, wyjeżdżam na miesiąc, pożegnalny stream dzisiaj, taki mały, dzisiaj jest dwudziesty piąty, to mniej więcej koło godziny pewnie dziewiętnastej, osiemnastej, dwudziestej, nie wiem, o której zaczniemy pożegnalny stream, pożegnalne laderowisko, może dwa na dwa z pewnym Krakusem, a jak nie, to myślę, że będę grał z widzami, e, żeby się z wami pożegnać, bo wy właśnie gdzie się pożegnać, bo wyjeżdżam, wyjeżdżam na cały miesiąc, dwudziestego szóstego wyjeżdżam, wracam dwudziestego siódmego, e, dobrze, dwudziestego szóstego wyjeżdżam, zaraz zobaczmy, dwudziesty szósty, tak, o szesnastej, o szóstej piętnaście. E, wyjeżdżam, wylatuję na cały miesiąc do Stanów, e, pod Nowy Jork, e, wylatuję dokładnie do mojej rodzinki, lecimy sobie z Martą, e, no i będę sobie zwiedzał Nowy Jork po raz kolejny. Byłem tam już sześć razy, to będzie siódmy raz, więc, e, parę razy już tam byłem, wtedy było w pracy, teraz będę na, e, teraz będę się obijał, no ale właśnie, będę się obijał po części, bo będę streamował. Dla tych, co są przerażeni, że nie będzie streamów przez miesiąc, nie, słuchajcie, będą streamy, będą streamy przez miesiąc. Jakim cudem będą streamy przez miesiąc? No streamy przez miesiąc będą z tego powodu, odczep się, iż, e, jak wiecie, kiedyś Xnote mnie poratował i Xnote po raz kolejny mi ratuje, e, tak zwany odwłok. Otóż, e, znowu zostałem, dostałem sprzęt na miesiąc i dzięki temu będą streamy, będą streamy z zagranicy, będą streamy z zagranicy. A, jak się cieszycie z tego powodu. E, będę streamował ze Stanów, nie będzie ich dużo, postaram się, żeby były dwa w tygodniu przynajmniej, e, żeby coś było coś ciekawszego. Dlaczego nie będzie ich dużo? No bo będę też jeździł, będę zwiedzał, ale stream będzie, więc się nie martwcie, będzie dosyć zabawnie, bo u mnie będzie wcześniej, kiedy u was będzie późno. E, no i będą różnego, będą chyba streamy ciekawsze, będą różnego anegdotki amerykańskie, co tam się dzieje i tak dalej, i tak dalej, itp. I tak dalej. Więc zapraszam na stream pożegnalny to dziś na osiemnastą, dziewiętnastą, dwudziestą, nie wiem, o której dokładnie to się rozpocznie, ale będzie info na Facebooku, więc pilnujcie Facebooka, tam wrzucę na pewno info o tym. I coś jeszcze, jak macie jakieś pytania na temat U S A i tak dalej, to zadawajcie w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć. Będą vlogi, będą właśnie, będą vlogi, e, amerykańskie, będę sobie jeździł po Nowym Jorku i nagrywał i do kamerki gadał dziwne rzeczy, więc, e, będziemy się bawić w roka w takim wypadku. Em, coś jeszcze? Chyba wszystko, to byłoby chyba na tyle. E, niestety nie będzie kotoliskam, nie ma katkamu, kotów w ogóle nie ma, koty aktualnie leżą na bagażach, bo nie chcą się nigdzie ewakuować.
Wielka, wielka szkoda. Może dzisiejszy stream będzie aż do mojego wylotu, bo muszę o czwartej wyjechać, więc może będziemy streamować o tej trzeciej. Zobaczymy, więc zapraszam dzisiaj na stream i najbliższe streamy, jeśli się nie mylę, dwudziestego siódmego o godzinie siedemnastej i dwudziestego ósmego o godzinie osiemnastej. E, Na Facebooku jak zawsze będzie info i będzie też info na YouTubie. Nie wiem, czy będzie brązowe przedszkole, drewniane przedszkole? Będzie, ale pewnie w siedemset dwadzieścia p. No w jakim rozdziałce jeszcze będzie, to zobaczymy. Tak więc do usłyszenia i see you on the other side. Ach, podpracuję angielski. Właśnie, potrenuję angielski, może przejdę na angielski, przecież anglojęzyczna scena jest taka fajna. Cześć.